Czy sztuczna inteligencja to nasz największy sojusznik, czy raczej nieuchronny sprawca upadku ludzkiej cywilizacji? To pytanie zadajemy sobie coraz częściej, obserwując lawinowy rozwój narzędzi A I w ostatnich latach. Parmy Olson w książce Supremacja, sztuczna inteligencja, ChatGPT i wyścig, który zmieni świat od wydawnictwa Post Factum stawia właśnie takie pozornie prowokacyjne, lecz dziś już szalenie aktualne zagadnienie. Jej opowieść rozgrywa się w samym sercu wyścigu między dwiema gigantycznymi firmami, OpenAI i DeepMind. I ukazuje mroczne oraz fascynujące zarazem tło rozwoju technologii, która według jednych przyniesie nam wybawienie, a według innych zgubę. Autorka, doświadczona dziennikarka technologiczna z Bloomberg, zaczyna od przypomnienia jednego z kluczowych momentów we współczesnej historii A I. Udostępnienie czata G P T w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ten niewinnie wyglądający czat okazał się dla internautów równie przełomowy, co pierwsze zetknięcie z Google dwie dekady wcześniej. E, rozmowa z maszyną przestała być niezręczna i toporna. E, przeciwnie, nagle mieliśmy do czynienia z narzędziem rozumiejącym kontekst, potrafiącym wchodzić w interakcję w sposób przypominający dialog z żywą osobą. Za futurystycznym efektem kryje się jednak pełna napięcia rywalizacja, którą Olson opisuje w reporterskim zacięciem i wnikliwością. Centralną osią tej narracji jest zderzenie dwóch wizji technologii i, jak często bywa, dwóch wybitnych osobowości. Sama Altmana, szefa OpenAI, oraz Demisa Hassabisa, C E O DeepMind, y, działającego później pod skrzydłami Google'a. Obydwaj twórcy, a poniekąd i wizjonerzy, od lat pracują nad tym, by stworzyć tak zwaną sztuczną superinteligencję. Dla jednych to niemal religijne posłannictwo mające na celu wprowadzić ludzkość do zupełnie nowego poziomu ewolucji, dla innych przepis na katastrofę. W tej książce ci dwaj liderzy stają się bohaterami rodem z epopei, w której stawką jest władza nad najważniejszym wynalazkiem w historii ludzkości. Olson udowadnia, że racje nie są wyłącznie po jednej stronie, a i Altman i Hassabis poruszają się w skomplikowanej sieci wpływów gigantycznych korporacji oraz własnych ambicji. Podczas gdy DeepMind, kroczący ścieżką współpracy z Google, gigantem, który dziś kontroluje ponad dziewięćdziesiąt procent światowego rynku wyszukiwarek, OpenAI na początku deklarowało non-profitowe cele. W pewnym momencie jednak również i ta organizacja zwróciła się w stronę finansowania z Doliny Krzemowej, co wzbudziło szereg etycznych wątpliwości. Autorka opisuje, jak wczesne idee, powołanie Rady Etyki czy zabezpieczenie przeciw wykorzystywaniu S I, S I do celów militarnych powoli ustępowały miejsca coraz wyraźniejszym interesom biznesowym. Wzajemne oskarżenia o utrwalanie rasizmu w danych, o kreowanie stronniczych algorytmów czy ignorowanie społecznych skutków implementacji S I towarzyszą temu wyścigowi od samego początku.
Olson nie przestaje jednak na samej relacji z pola bitwy między OpenAI a DeepMindem. W szerszym kontekście analizuje wpływ tej technologii na naszą codzienność, podając przykłady, w których algorytmy odegrały wątpliwą rolę w przyczynieniu się do szerzenia mowy nienawiści, jak w przypadku kampanii wymierzonej w mniejszość Rohingya w Mjanmie, bądź wspierały system oceny ryzyka w amerykańskim wymiarze sprawiedliwości, co mogło skutkować dyskryminacją osób o innym kolorze skóry niż biały. Pojawiają się też zagadnienia związane z samym kształtowaniem informacji w mediach społecznościowych czy branży kreatywnej. Książka wskazuje, jak łatwo można <clears throat> wpuścić do obiegu wadliwe modele oparte na niezweryfikowanych i tendencyjnych zbiorach danych, a tym samym zniekształcać rzeczywistość i utrwalać niesprawiedliwe stereotypy. Jeden z najciekawszych wątków dotyczy transhumanizmu, nurtu filozoficznego zakładającego, że rozwój technologii pozwoli nam przekroczyć ludzkie ograniczenia. Olson pokazuje, w jakim stopniu Altman i Hassabis, podobnie jak wielu innych entuzjastów S I, wierzą w nieuchronny postęp prowadzący do stworzenia superinteligentnych bytów. Czy ten postęp będzie błyskawiczny i radykalny, czy raczej powolny, ewolucyjny? To pytanie, na które w Supremacji nie ma niestety jednej odpowiedzi. Autorka bardzo wyraźnie jednak ostrzega. Nadmierny optymizm i akceleracjonistyczne, akceleracjonistyczne, akceleracjonistyczne podejście może nas sprowadzić na manowce szybciej niż się spodziewamy. Książka Parmy Olson ma formę reportażu technologicznego, w którym przytacza ona w zasadzie głosy wielu osób ze środowiska I T, nauki oraz biznesu, jak również powołuje się na wiele dostępnych danych. E, Tu też warto wspomnieć, że autorka wspomina Polaka Wojciecha Zarembę, który właśnie w firmie OpenAI był współtwórcą czata G P T. Pozwala to na wszechstronne spojrzenie na fenomen czata G P T i rozwiązań pokrewnych. Dzięki temu czytelnik ma szansę zrozumieć, dlaczego temat zaawansowanych algorytmów uczenia maszynowego budzi tak skrajne emocje, od entuzjastycznych po panikę. Olson nie sili się na kategoryczne odpowiedzi, raczej wykazuje, wskazuje obszary ryzyka i stawia czytelne znaki ostrzegawcze. Monopolizacja S I przez dwie gigantyczne korporacje, wyścig o tytuł lidera innowacji, ignorowanie konsekwencji dla społeczeństwa czy niebezpieczeństwo militarnych zastosowań. Co warte podkreślenia, supremacja nie jest tylko ponurą wizją zagłady. Autorka przywołuje również argumenty entuzjastów, którzy widzą w S I potencjał do rozwiązywania poważnych problemów świata, od medycyny po edukację. Zwraca uwagę na to, że inteligentne systemy mogą przyspieszyć badania nad nowymi lekami, czy pomóc w optymalnym zarządzaniu zasobami w miastach. Jednocześnie pokazuje, iż obecna skala inwestycji w A I i wzrost prestiżu naukowców związanych z tym obszarem, nierzadko zarabiających fortuny w młodym wieku, tworzą paradoksalną sytuację. Z jednej strony ogromny kapitał napędza postęp, z drugiej jednak rodzi niepokój, że prędzej czy później pogoń za zyskiem zwycięży nad humanistycznymi ideami.
Styl Olson jest przy tym bardzo przystępny. Łączy rzetelność dziennikarską z talentem do snucia wciągających opowieści o ludziach, którzy stoją za rozwojem A I. Jej książka stanowi świetne źródło wiedzy dla czytelników mniej obeznanych z tematem, ale też inspiruje do refleksji tych, którzy na co dzień śledzą nowinki technologiczne. W dobie, gdy ChatGPT jest w stanie pisać teksty dziennikarskie, generować obrazy czy nawet komponować muzykę, pytanie o przyszłość rynku pracy, kreatywności i etyki w sieci stają się nad wyraz palące. A dla kogo jest ta pozycja? Dla wszystkich zainteresowanych tym, jak wielkie korporacje i ich charyzmatyczni liderzy ścierają się, by zyskać przewagę w rozwijaniu sztucznej inteligencji. Dla osób, które widzą w A I narzędzie, no, dla osób, które widzą nadzieję w A I na rozwiązywanie wielu problemów cywilizacyjnych, ale też dla tych, którzy lękają się nierozważnym wykorzystaniem technologii. Wreszcie dla każdego, kto chciałby zrozumieć, dlaczego dzisiejsza rywalizacja o prym w dziedzinie A I może zdecydować o tym, jak będzie wyglądać świat naszych dzieci i wnuków. Supremacja to porywająca historia i zarazem ostrzeżenie. Dzięki trwającej wiele lat reporterskiej pracy, kontaktom z kluczowymi graczami w Dolinie Krzemowej i dogłębnym badaniom, Olson prezentuje nam pełen obraz rewolucji i jaką sztuczna inteligencja niesie. Ta książka nie tylko odkrywa kulisy największego technologicznego wyścigu naszych czasów, lecz także inspiruje do postawienia sobie jeszcze jednego równie kontrowersyjnego pytania. Czy w pogoni za tworzeniem boskich maszyn przypadkiem nie gubimy tego, co najbardziej ludzkie?